Z naszej strony jest krótka odpowiedź, chyba miłość po prostu. Tu jak się kochamy, to jesteśmy w stanie przetrwać wszystko i...
Jesteśmy dzisiaj na prezentacji, spotkaniu prasowym nowego serialu Młode Gliny. Ja Cię witam bardzo, bardzo serdecznie.
Cześć, cześć, witam, dzień dobry.
Ja bym chciała zapytać na początek o to, czym ten serial się wyróżnia na tle innych o takiej tematyce.
<laughs> To jest zawsze ciężkie pytanie. Ja mam nadzieję, że przede wszystkim świetną grą aktorską, <laughs> bo <laughs> jak już w coś iść, to w swój pion, czyli w pion aktorski. Myślę, że mamy świetną obsadę i to będzie na pewno siła tego serialu. No oprócz tego pion reżyserski też był doskonały i mam nadzieję, że jest dalej. Także to jest na pewno duża siła napędowa. Na pewno tempo, bo nie ma w tym serialu, myślę, przestojów, cały czas się coś dzieje. Myślę, że ciekawe historie kryminalne, no a przede wszystkim wspaniała gra Bartosza Obuchowicza, który gra tutaj technika kryminalnego i tego się trzymajmy.
Dobra, to teraz kolejne pytanie dotyczące tego serialu, no bo tutaj jesteśmy po to, żeby o nim rozmawiać. Jak ty się przygotowywałeś do tej roli?
Mieliśmy konsultacje z policjantami, ja miałem z technikiem kryminalistyki konsultacje, które trwały parę godzin. Potem musiałem sobie to wszystko poukładać w głowie. Było parę zaskoczeń. Takim pierwszym zaskoczeniem było to, że ja zawsze myślałem, że taki technik kryminalny no to przede wszystkim proszki, prawda, zasypki, te puderki, wszystkie pędzelki, miarki, że to są wszystko główne gadżety, które się używa, a od razu dostałem taki brzdęk w głowę i pierwsze co to notatnik. Notatnik i zapisywanie wszystkiego, bo wszystko musi być dobrze udokumentowane, czyli jednak klasyczny długopisik, karteczka i to jest podstawa. No oczywiście tak się śmieję, bo tych działań jest dużo więcej, ale ten notatnik jest nieodzowny i on musi być. Oczywiście robię też dużo zdjęć, pędzelkuję, puderkuję i to wszystko też robię. Zdejmuję odciski na taśmy klejące, dwustronne, jednostronne. No jest tych gadżetów bardzo dużo, ale to jest bardzo fajne, bo to też daje mi duże, duże możliwości do działania na planie i jest ciekawa praca.
Jak ci się współpracowało z innymi aktorami na planie?
Bardzo dobrze, myślę, że mamy świetną ekipę, zgrani jesteśmy. No teraz w czasach jeszcze mediów społecznościowych, kiedy można sobie założyć grupę, no to już w ogóle kontaktujemy się cały czas na grupie, także bardzo dobrze. No nie mogę powiedzieć tu złego słowa o nikim, same superlatywy.
Ja też bym chciała przejść do twojego życia prywatnego. Jesteś tatą. Jak ty godzisz to życie rodzinne z taką intensywną pracą na planie?
Z tym naszym zawodem to jest tak, że raz jest intensywnie, raz jest mniej intensywnie. Czasem jestem tatą, który jest właściwie tak często w domu jak żaden inny i I dzieciaki są super szczęśliwe. A czasem jest tak, że nie ma mnie w ogóle, tak? Bo jest gdzieś wyjazd, bo się nakłada dużo prac, także no, często jest niestety tak, że się mijamy, to znaczy, że ja mam pracę wieczorem, dzieciaki z kolei rano są w szkole, weekendy z kolei ja też mam pracę, jak one mają wolne, więc to jest czasem uciążliwe, ale jesteśmy gdzieś zgraną rodziną, już mamy na to własne patenty i tak jak mówię, kiedy są takie czasy, kiedy ja mam więcej wolnego, to staramy się bardzo nadrabiać i tak było ostatnio, akurat były ferie, ja w ferie akurat miałem też wolne, także zrobiliśmy sobie ferie w mieście i naprawdę była świetna, świetna zabawa, super spożytkowaliśmy ten czas.
No ja widziałam trochę na twoich mediach społecznościowych, na Instagramie, że tam się dużo działo. A powiedz mi, czy twoje pociechy wykazują taką pasję do aktorstwa, jaką ty masz? Czy chcą iść w tym kierunku, czy raczej show biznes ich nie interesuje?
Nie do końca, w sensie moja najstarsza córka przez jakiś czas dubbingowała, ale już potem wyrosła, głosik się zmienił i już tak nie bardzo w tym kierunku. Raczej mają inne zainteresowania, raczej gdzieś sport. No, najstarsza córka to teraz na SGH studiuje, także wiadomo, większość czasu na naukę. Najmłodsza z kolei też pasje sportowe, no bo tam judo, oprócz tego też jakieś rysowania i plastyczne zainteresowania, także na razie myślę jeszcze nie mają zbyt sprecyzowanych tych swoich pasji, może nie pasji, celów, celów nie mają zbyt jeszcze sprecyzowanych, ale to jest taki wiek, że to jest w porządku i niech sobie próbują różnych rzeczy i zobaczymy, w którą stronę je ciągnie. Ja ich do aktorstwa nie namawiam, nie ciągnę, jak poczują, to niech tak zrobią. To nie jest łatwy kawałek chleba, wiem coś o tym, także jak będą chciały, to zawsze im pomogę, ale niech same zdecydują.
Wsparcie będzie.
To na pewno. Co mogę, to pomogę. <laughs> Czyli przede wszystkim podtrzymam za rękę, jak się będą denerwować przed wejściem na scenę, ale na razie im to nie grozi.
Ja bym też cię chciała zapytać o to, jak ty tworzysz tak udaną relację z swoją żoną, bo jednak tyle lat jesteście razem. No wiesz, w tym świecie show biznesowym tak długie związki to jest rzadkość.
Tak, tak. Niektórzy nawet czasem mi mówią, że może to jest mój problem i dlatego mniej gram. <laughs> Oczywiście się śmieję. Mam nadzieję, że tak nie jest, bo nie mam zamiaru się rozwodzić. No cóż, tak jak zawsze rozmawiamy z moją żoną, czy odpowiadamy na takie pytania, no to pierwsze, co się nasuwa, to z naszej strony jest krótka odpowiedź, chyba miłość po prostu. Tu jak się kochamy, to jesteśmy w stanie przetrwać wszystko i jakoś ta miłość od nas nie odchodzi, cały czas w nas jest, cały czas jestem zafascynowany moją żoną, cały czas ją uwielbiam.
Jest dla mnie najpiękniejsza i najcudowniejsza i to chyba to jest jakimś złotym środkiem, ta miłość, a oprócz tego no na pewno rozmowa, rozmowa. Nie można milczeć, staramy się, żeby tych cichych dni było jak najmniej, a jeżeli są, to tylko po to, żeby uspokoić emocje, ale potem jednak zawsze, zawsze rozmawiamy.
Mamy drugi miesiąc nowego roku. Ja bym cię chciała zapytać o plany na ten rok. Czy już są jakieś sprecyzowane?
Nie, nie ma żadnych sprecyzowanych planów. Ja zresztą staram się żyć chwilą obecną, staram się za dużo nie planować. Wiadomo, że są jakby, ja tak sobie zawsze mówię, jakieś cele, jakieś te latarnie na tym morzu, ale którym szlakiem będę płynął, to nie wiem. Także wiem, że będziemy robić następny sezon. Wiem, że są jakieś role teatralne i jakieś terminy oczywiście w kalendarzu są już pozapisywane, ale takich precyzyjnych planów staram się nie robić. Staram się płynąć z nurtem i cieszyć się tym, co mam. A póki jest szczęście, to jest wszystko.
To w takim razie ja ci życzę, żeby było tego szczęścia jak najwięcej. Wielkie dzięki za rozmowę i do zobaczenia może na premierze kolejnego sezonu.
Oby tak było. Dziękuję bardzo.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.